Ja mōm.
Halo, halo, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, działa, działa, nie? Działa. Czymu grubiŏrza niy wpuszczajōm do supermarketu?
Bo siada na taśmie przy kasie.
<laughs>
Po czym poznać grubiŏrza, że był na przerwie w dōma?
Po dwóch czystych palcach. <laughs> Jakie to jest fajne. Mały.
Ja?
A co górnik mŏ po śmierci?
3 dni wolnego, a potem zaś na dół.
100 lat.
Niech żyje, żyje nam. Niech żyją nam. Niech żyjemy nam.
100 lat, 100 lat, niech
żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
A kto?
My.
O.
<laughs>